Zagrajnika dopinguje Kinguin.
Zagrajnik T V.
Od kiedy prowadzę kanał Zagrajnik T V, wielokrotnie prosiliście mnie, żebym przygotował listę moich ulubionych gier. Jakoś mnie ten pomysł nie przekonywał, no bo niby jak wybrać kilka gier spośród setek, jakie ugrałem w całym moim życiu. Tym bardziej, że raczej nie grywam w krapy, a w dobre gry. W końcu jednak wybrałem się na odwagę. W końcu postanowiłem przygotować listę dziesięciu najważniejszych dla mnie w życiu gier. dziesięciu gier, które miały największy wpływ na moje życie. dziesięciu gier, które mógłbym w ciemno polecić każdemu. dziesięciu ponadczasowych hitów. No i wyszło ich jedenaście. I nie ma szans, nie ma najmniejszej szansy, żeby z tej listy wyciąć chociażby jeden tytuł. No, to jest po prostu niemożliwe. Tak więc moje top dziesięć najlepszych gier będzie w istocie top jedenaście najlepszych gier, ale w tytule zostawiam dyszkę, bo ludzie lubią dyszki. Kolejność tytułów jest nie całkiem przypadkowa, ale też nie przywiązujcie do nich największej wagi. No to cóż, możemy zaczynać. No dobra, jestem oszustem. Miało być dziesięć gier, jest jedenaście, a tak naprawdę to nawet jeszcze więcej. Na mojej liście ulubionych gier musiał znaleźć się Rayman, ale nie byłbym w stanie zdecydować, czy miałaby to być dwójka czy trójka. Obie, choć tak różne, są tak samo dobre. W obie zagrywałem się za bajtla i do każdej z nich wracam przynajmniej raz na kilka lat. A od kiedy prowadzę zagrajnik na potrzeby różnych materiałów i streamów, przeszedłem je obie po trzy razy i upewniłem się tylko, że nigdy mi się one nie znudzą. To po prostu najlepsze platformówki, jakie kiedykolwiek ukazały się na pecety. Prześliczne, zaskakujące i piekielnie grywalne. Do tego Rayman dwa kipi niespotykanym w gatunku klimatem, a Rayman trzy bawi świetnym poczuciem humoru i fenomenalnym dubbingiem. To niesamowite, ale Rayman dwa nie postarzał się pod względem oprawy niemal w ogóle, a Rayman trzy w ogóle. Dla tej gry czas po prostu stanął w miejscu. Ponieważ tak jedynka, jak i dwójka działają bez najmniejszych problemów na najnowszych nawet blaszakach, ci, którzy dotąd jeszcze w te tytuły nie grali, nie mają żadnej wymówki. I znowu ta sama historia. Jak zdecydować, który Fallout jest lepszy? Nie da się. No po prostu się nie da, dlatego na tej liście ląduje tak część pierwsza, jak i druga. Obie skończyłem parokrotnie i obie uważam za jedne z najlepszych er pe gów wszechczasów. Ogromne, pełne szczegółów światy, niczym nieskrępowana wolność, jeden z najlepszych systemów w historii er pe gów i ponad wszystko niepowtarzalny klimat pustkowi, którego nie udało się w pełni odtworzyć w trzeciej i czwartej części. To właśnie pierwsze Fallouty. To także er pe gie starej daty, w których walka ma marginalne znaczenie, każdy problem da się rozwiązać na więcej niż jeden sposób, a najfajniejszy z nich wiąże się najczęściej z gładką gadką. Pamiętam moją pierwszą postać z Fallouta dwa, wygadanego, oczytanego cwaniaczka specjalizującego się w walce na pięści. Na wypadek, gdyby negocjacje poszły nie po mojej myśli.
Szybko został też gwiazdą porno, ale nigdy nie brał żadnych prochów, jeżeli nie liczyć stimpaków. Pierwsze Fallouty są też doskonałymi przykładami tego, że grafika nie jest najważniejsza. Nigdy nie były piękne, choć nie sposób odmówić oprawie fenomenalnego klimatu, a mimo to wciągały w swój świat jak mało które tytuły. Dlatego jeżeli dotąd nie graliście, a patrząc na gameplaye nie jesteście przekonani, po prostu zagrajcie. Będziecie zachwyceni. League of Legends to gra, w której spędziłem zdecydowanie najwięcej czasu. Licznik pokazuje ponad dwa tysiące godzin, a mnie nadal się ona nie znudziła. Mimo tego, że zdecydowaną większość tego czasu spędziłem na jednej tej samej mapie, Summoner's Rift. Gdy niemal sześć lat temu po raz pierwszy odpaliłem Lola, co było zwieńczeniem wielotygodniowego poszukiwania dla siebie jakiejś nowej online'owej gierki, czułem, że wciągnie mnie ona na dłużej, ale nie miałem pojęcia, że aż tak. Mimo rozegrania tysięcy meczy, rozpoczynając każdy kolejny, czuję ten sam dreszcz podniecenia. Farmienie, gankowanie i popychanie linii ciągle bawi mnie tak samo, a poznawanie nowych postaci nieodmiennie daje mi masę frajdy. Pamiętam jak dziś moment, w którym upewniłem się, że kocham tę grę. Był to bodaj mój piętnasty mecz, który od dobrych kilkunastu minut zdawał się być przegrany. Wrogowie orali nas jak ziemię pod uprawę, fale minionów zalewały bazę, a wieże dawno już były tylko wspomnieniem. I nagle, ostatkiem sił, udało się nam zabić całą wrogą drużynę, co otworzyło nam drogę do szybkiej kontry i ostatecznego zwycięstwa. Takie akcje zdarzają mi się i dziś. I właśnie za to uwielbiam tę grę. A choć zdarzają mi się tygodniowe, a nawet kilkumiesięczne przerwy od Lola, zawsze wracam do niego z ochotą. To po prostu fenomenalna, emocjonująca moba, która w pełni zasługuje na sukces, jaki osiągnęła. Potem, gdy oszuści, boty i mody zniszczyły Enemy Territory, wiele, wiele lat błąkałem się przez świat bez swojego sieciowego shootera. Ale znacie tę historię, bo mówiłem o tym już wielokrotnie, choćby przy okazji ostatniego materiału. Overwatch przyszedł więc do mnie nieoczekiwanie i z miejsca mnie zachwycił. Właściwie każdym swoim aspektem. Począwszy od ogólnych założeń, poprzez idealnie wyważone tempo gry, poprzez świetnie zaprojektowane postacie i absolutnie genialną oprawę. Od czasu bety Overwatch stał się dla mnie jedyną obok League of Legends grą sieciową, w którą szpilam w tygodniu przynajmniej kilka meczy. I wszystko wskazuje na to, że w ciągu najbliższych lat niewiele się na tym poletku zmieni. Choćby dzięki masie nowej zawartości, jaką Blizzard ciągle dodaje do Overwatch, czy ciągle napływających legionach nowych graczy. Ta gra po prostu nie ma prawa się znudzić. Choć na mangę i anime nawróciłem się dawno, dawno temu, to moje przekonywanie się do J R P G-ów trwało nieco dłużej.
W końcu jakiś znajomy wcisnął mi siłą płytkę z Personą trzy Portable, mówiąc, że mam grać i basta. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Tytuły serii Persona to jedne z tych dziwnych, japońskich gier, które jeżeli tylko dać im szansę, wciągają cię bez litości i nie pozwalają przestać grać, aż nie dotrzesz do samego ich końca. W tym wypadku mamy zdawałoby się zupełnie bezsensowny miks symulatora ucznia liceum i dungeon crawlera. Ale to działa, działa wybornie i jest cholernie grywalne. Za dnia chodzimy więc do szkoły, uważamy na lekcjach, albo nie, od czasu do czasu rozwiązujemy jakiś test, na przykład z geografii czy historii, a po południu uczęszczamy na wybrane przez nas dodatkowe zajęcia. Przy okazji poznajemy multum arcyciekawych postaci, a z większością z nich możemy nawiązać bliższą znajomość. Albo jeszcze bliższą, jak choćby w przypadku Yukari. W nocy zaś, w nocy włazimy do jakiegoś wielkiego labiryntu, by walczyć z całą armią najcudaczniejszych potworów. A walczymy za pomocą person, czyli potężnych tworów będących manifestacją osobowości naszego bohatera, których moc zależy od poziomu relacji z innymi osobami w naszym szkolnym życiu. Obie płaszczyzny gry są więc ze sobą integralnie połączone, jedna wynika z drugiej i w efekcie dają niesamowicie grywalną i uzależniającą mieszankę. Po ponad osiemdziesięciu godzinach, jakie zajęło mi dotarcie do napisów końcowych, tak zżyłem się ze wszystkimi obecnymi w Personie postaciami, że po prostu nie byłem w stanie się z nimi rozstać. Więc od razu zacząłem grę od początku i było równie fajnie. Był w moim życiu okres, w którym zachłysnąłem się grami online. Zwyczajnie szkoda było mi wówczas czasu na granie w tytuły singleplayerowe i na jakiś czas zapomniałem, jakie to odprężające. I wtedy, zupełnie dla mnie nieoczekiwanie, pojawiło się Cities Skylines. Nigdy nie byłem wielkim fanem City Builderów, więc ani o tej grze nie wiedziałem, ani na nią nie czekałem. W dniu premiery zobaczyłem jednak zwiastun, który zrobił na mnie tak wielkie wrażenie, że kupiłem Cities Skylines nie wahając się ani chwili. Cóż, to był strzał w dziesiątkę. Nie tylko pokochałem Cities tak mocno, że jest to dziś najintensywniej ogrywany przeze mnie tytuł na Steamie, dwieście godzin to nie w kij dmuchał, ale też właśnie za sprawą Cities Skylines wróciłem do ogrywania w wolnych chwilach gier dla pojedynczego gracza. Za każdym razem, gdy włączam Cities Skylines, wsiąkam. Czuję się jak dzieciak bawiący się klockami Lego, gdy projektuję miasta moich marzeń, coraz piękniejsze, coraz lepiej zoptymalizowane, coraz bardziej realistyczne. Uwielbiam ten moment, gdy w mojej ogromnej, zatłoczonej metropolii mogę w końcu wyznaczać linie autobusowe, albo jeszcze lepiej, pociągnąć przez nią tory kolejowe. Radocha z rozładowania jakiegoś wyjątkowo długiego korka porównywalna jest chyba wyłącznie z tym fantastycznym uczuciem, jakie towarzyszy nam przy rozwiązywaniu wymagającego zadania matematycznego, a spokój, jaki bije od tej gry, jest jak balsam dla duszy po długim, intensywnym dniu. Od czasu premiery jest to singlowy tytuł, do którego wracam w wolnych chwilach najczęściej, a zważywszy na to, że kosztuje około czterech dyszek, polecić go mogę każdemu. Przede wszystkim tym, którzy nigdy wcześniej w City Builder nie grali.
Morrowind był moim pierwszym kontaktem z wielkimi er pe gami i w dużej mierze ukształtował mnie jako gracza. Moment, w którym po wstępnym przesłuchaniu zostajemy wypuszczeni w Seyda Neen na wolność, zrobił na mnie gigantyczne wrażenie. Oto stała przede mną otworem cała olbrzymia wyspa Vvardenfell i nikt nie mówił mi gdzie i po co mam się udać. Mając w dniu premiery Morrowinda tylko jedenaście lat, nie przejmowałem się zbytnio fabułą głównego wątku. Zamiast tego korzystałem z wolności. Wiodłem więc żywot złodzieja, kupca, legionisty, a najczęściej po prostu poszukiwacza przygód. Tak też nazywając stworzoną przez siebie klasę postaci. Choć w dniu premiery grałem jak wszyscy moi znajomi na piracie, szybko kupiłem własny egzemplarz, który stał się chlubą mojej kolekcji. Morrowind zachwycał mnie i zachwyca do dziś. Niesamowitym klimatem, ogromem możliwości i fantastycznym, egzotycznym światem. To właśnie Morrowind popchnął mnie w kierunku papierowych er pe gów i mistrzowania podczas sesji. To Morrowind stał się dla mnie na wiele, wiele lat wzorem idealnego er pe ga, w którym najważniejsza jest swoboda i eksploracja. Przez wiele lat nie mogłem znieść gier, w których nie dało się podnieść każdego leżącego grata lub pogadać z każdą obecną w świecie gry postacią, nawet jeżeli z rozmów tych miało nic nie wynikać. A choć dziś dostrzegam wiele słabości Morrowinda, na które kiedyś nie zwracałem uwagi, otumaniony oszałamiającą oprawą graficzną i ogromem swobody, nadal uważam, że to jeden z najlepszych tytułów gatunku, a z całą pewnością najlepsza gra serii The Elder Scrolls. No i ta muzyka. Wiedźmin trzy to według mnie najlepsza gra, jaka kiedykolwiek powstała. To najpiękniejsza interaktywna przygoda, jaką można przeżyć i najpełniejsze doświadczenie w historii gier. Żadna inna gra nie zrobiła na mnie tak wielkiego wrażenia. Żadna inna nie wzbudziła we mnie tak żywych emocji. Przy żadnej innej nie czułem się tak, jakbym czytał książkę. Grając w Wiedźmina śmiałem się, wściekałem i wzruszałem, a koniec gry zostawił mnie z tym słodko-gorzkim poczuciem braku celu właściwym wyłącznie książkom. Wiedźmina trzy grałem niedługo po przejściu G T A pięć, jeszcze przed premierą polskiej produkcji byłem pewien, że jaka by ona nie była, na pewno nie okaże się lepsza od imponującego rozmachem i dopieszczonego w najmniejszym detalu dzieła Rockstara. Wiedźmin trzy okazał się być jednak nie tylko najlepszą polską grą, ale też jedną z najlepszych gier w historii branży, a dla mnie osobiście był tą jedyną, która zrobiła na mnie największe wrażenie. Jeszcze nie wróciłem do Wiedźmina trzy po raz drugi. Chcę, by najpierw zatarły się we mnie wspomnienia po pierwszym przejściu, by na nowo chłonąć tę przepiękną historię i niesamowity świat. Poważnie, zazdroszczę tym wszystkim, którzy jeszcze w trzeciego Wiedźmina nie grali. Przed nimi jedna z najwspanialszych przygód w ich życiu.
Dawno, dawno temu do C D Action dołączony był pewien tipsomaniak o stu najlepszych grach wszechczasów. Książeczka ta wykonana była fenomenalnie i do dziś z przyjemnością sobie do niej wracam. Najważniejsze jest jednak to, że dobór tytułów w niesamowitym stopniu pokrywał się z moim gustem, a szczególnie jeżeli chodzi o miejsce pierwsze. Redakcja C D Action uznała bowiem niemal jednogłośnie, że tytuł najlepszej gry wszechczasów należy się Heroes of Might and Magic trzy. Choć Bogiem a prawdą znam co najmniej kilka innych zagranicznych zestawień, w których wyniki wyglądały podobnie. Nawet i bez tego jednak, nawet bez niezliczonych pochwalnych recenzji, bez dziesiątek pierwszych miejsc w przeróżnych zestawieniach, rzewnych materiałów wspominkowych i kultu, jakim otoczeni są trzeci Herosi, wszyscy dobrze wiemy, jak jest. Heroes trzy to absolutny klasyk, gra wybitna, growe objawienie, tytuł, o którym słyszał każdy. Moja przygoda z Heroesami zaczęła się od jedynki. Po drodze była też dwójka, ale dopiero trójkę pokochałem całym sercem i to mimo, że miałem wówczas niespełna dziesięć lat. To właśnie w trzecich Heroesów grałem dziesiątki godzin z moją siostrą na jakimś absolutnie antycznym złomie. Na tym samym blaszaku pocinałem w niego po szkole z kumplami. Nieraz czekaliśmy na swoją kolej w pięć osób. Heroes trzy było jedną z nielicznych gier, w którą mogłem grać na laptopowym zesłaniu wiele, wiele lat temu. Jedną z pierwszych, jaką zainstalowałem na moim nowym pececie, żeby dokończyć rozpoczęte wcześniej mapy, i jedną z nielicznych, do których wracam każdego roku, a każdy powrót kończy się całonocnym graniem. Heroes trzy to gra nieodmiennie piękna, nieodmiennie grywalna, z fantastyczną muzyką i najlepszym lokalnym multiplayerem w historii świata. Heroes trzy to fenomen, któremu ulega każdy, niezależnie od wieku. Heroes trzy to po prostu majstersztyk, w który musi zagrać każdy, kto chce się nazywać prawdziwym graczem. Nie będzie przesadą, jeżeli powiem, że jedną z gier, w którą przegrałem w moim życiu najwięcej, było Advance Wars. Przyczyny tego stanu rzeczy są banalne. Przez długi czas był to jedyny tytuł na moim Game Boyu Advance. Ja miałem wówczas dwanaście lat i z konsolką się praktycznie nie rozstawałem, a mój komputer był wtedy złomem. Przede wszystkim była to jednak i nadal jest fenomenalna gra, którą do dziś uważam za jedną z najlepszych strategii turowych, jakie kiedykolwiek się ukazały. Jak w przypadku większości wybitnych tytułów, Advance Wars to gra w założeniach banalna, zaś diabeł i cały jej geniusz tkwi w szczegółach. Mamy tu więc z pozoru typową strategię, w której ścierają się siły lądowe, wodne i powietrzne, a poszczególne jednostki zwalczają się nawzajem na zasadzie kamień, nożyce, papier. Brzmi to banalnie, ale dzięki obecności kilkunastu dowódców posiadających przeróżne pasywne i aktywne zdolności, wszelakim modyfikatorom wpływającym na wyniki potyczek, jak pogoda czy ukształtowanie terenu, czy w końcu błyskawicznym, przepięknym wizualizacjom starć, całość jest nieprzyzwoicie wręcz grywalna. Są tu dziesiątki map do gry dowolnej, niewiele mniej w trybie War Room, w którym trzeba pokonywać coraz potężniejszych przeciwników, edytor map i najlepsze – kampania. Choć pierwsze misje są w niej banalne, to od połowy gry coraz częściej trafia się na zadania pozornie niewykonalne, nad którymi spędza się dobrych kilka godzin.
A gdy już w końcu z wielkim trudem kończymy ostatnią misję, okazuje się, że do przejścia jest jeszcze kampania w trybie hard mode, oznaczająca w praktyce drugie tyle całkowicie nowych wyzwań. Z tym, że tym razem trudnych od samego początku. Coś pięknego. Advance Wars dwa to bez wątpienia jedna z najlepszych gier, w jakie w życiu grałem. Gram w nią do dziś i pewnie będę grał tak długo, aż w końcu nie wydropi mi skądś D S albo trzy D S. Wtedy wsiąknę na kolejne setki godzin w część trzecią, Advance Wars Dual Strike, która wobec części drugiej jest ponoć niczym dwójka wobec jedynki, a więc musi być wybitna. Settlers cztery nie jest ani najładniejszą, ani najmądrzejszą grą w tym zestawieniu. Ba, w przeciwieństwie do większości wspomnianych wyżej tytułów, Settlers cztery nigdy nie było wielkim hitem, nie odbiło się w branży głośnym echem, a według wielu nie jest nawet najlepszą częścią serii. Dla mnie jest to jednak tytuł szczególny i gdybym miał wskazać jedną, jedyną najważniejszą dla mnie w życiu grę, to byłaby to właśnie czwarta część Osadników. I to wcale nie dlatego, że Settlers cztery było pierwszą grą, jaką kiedykolwiek kupiłem. Mając dokładnie dziesięć lat, za ciułaną całe miesiące z kieszonkowego stówkę. Choć rzecz jasna ma to niemały wpływ na sentyment, jakim darzę ten tytuł. Settlers cztery jest jednak przede wszystkim grą, która mimo upływu szesnastu lat od premiery nie potrafi mi się znudzić. Jest to zdecydowanie najbardziej złożona część tej zasłużonej serii, dzięki czemu wznoszenie nowego osiedla zawsze wygląda tu inaczej, zawsze jest wyzwaniem i, co najważniejsze, nieodmiennie daje masę uciechy. Bezbłędne są same założenia gry. Zwycięstwo osiąga się tu najczęściej drogą militarną, ale by powołać silną i liczną armię, wpierw musimy zbudować silną gospodarkę bazującą na dziesiątkach zależnych od siebie łańcuchach produkcyjnych. Dzięki banalnemu, rewolucyjnemu i niespotykanemu bodaj w żadnej innej grze z gatunku zabiegowi, no może poza Settlers trzy, jakim jest fizyczne umiejscowienie każdej jednostki zasobów w świecie gry, niezwykłej wagi nabiera tu kwestia transportu i magazynowania zasobów. Każdą deskę, kamień, sztabkę żelaza czy kosz z węglem ktoś musi przenieść z punktu A do punktu B, a zalegające gdzieś nadwyżki zasobów mogą skutecznie spowolnić dalszą produkcję. Nie muszę chyba dodawać, że magazyny umiejscowione blisko granicy łatwo mogą dostać się w łapy wroga, a niepilnowane stać się łakomym kąskiem dla złodziei. No i spójrzcie tylko na tę grafikę. Każdy listek na drzewie buja się tu na wietrze, trawa faluje, oczy cieszy nieskończenie wiele animowanych szczegółów, a setki, dosłownie setki pociesznych osadników drepcze w sobie tylko znanych celach. Ta gra nie nudzi się także dlatego, że jest tak wielka. Jest tu kilkadziesiąt misji fabularnych podzielonych na przeróżne kampanie, w tym także takie skupiające się wyłącznie na celach ekonomicznych. Drugie i trzecie tyle jest pojedynczych scenariuszy, nie wspominając już nawet o mapach społeczności, także dołączonych do gry, czy fenomenalnym generatorze map losowych. Nie wspomniałem jeszcze o magii, o zakładaniu kolonii, o tyleż wymagającym co przyjemnym mikrozarządzaniu, o odmiennych nacjach, a i tak gadam już o Settlers cztery dobrych kilka minut. Bo po prostu uwielbiam tę grę.
Jeżeli chodzi o gry komputerowe, to moim największym marzeniem jest, by ktoś kiedyś odnowił Settlers cztery. Naprawił niedziałający od zawsze kod sieciowy, dodał obsługę wysokich rozdzielczości i tyle. Nic więcej w sumie nie trzeba. Zapłaciłbym każde pieniądze. Ale póki się to nie wydarzy, a jest tu ktoś, kto w Settlers cztery nigdy nie grał, kupujcie edycję Gold na Gogu. Cztery dyszki to prawie jak za darmo, za grę, która nie nudzi się nigdy. To oczywiście nie wszystkie gry, które są dla mnie w życiu ważne, ale już i tak jest ich jedenaście, a niewiele brakowało, żeby było ich dwanaście, trzynaście, a nawet dwadzieścia. Ale jeżeli, jeżeli ten materiał wam się podobał, to być może kiedyś będzie druga część, może nawet niedługo. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście drugą część tego zestawienia, w której opowiem o kolejnych ważnych dla mnie grach. No i napiszcie też koniecznie w komentarzach, jaka jest wasza lista dziesięciu albo jedenastu ulubionych gier wszechczasów. Zapraszam też do naszej tajnej grupy na Facebooku, Panowie Szlachta i Bydło Rogate, oraz na naszego Discorda. Linki są w opisie. Rzućcie też okiem na sklep zagrajnik kropka p l, gdzie Smok sprzedaje takie oto prześliczne graskotki. Jak zawsze dziękuję też wszystkim patronom za wspieranie nas od wielu, wielu miesięcy. Jesteście wielcy. No i cóż, trzymajcie się! Zagrajnika dopinguje Kinguin.